Witajcie czołgiści, oglądacie drugi odcinek serii Zwyczajny Randomek. Myślałem nad tą nazwą 5 minut. Wszedłem na YouTube'a, zobaczyłem, czy nikt tak swojej serii nie nazwał. Nazwa była wolna, więc ja tak nazwałem swoją serię. Nie napisaliście lub nie chcieliście napisać lub nie zdążyliście napisać, no <laughs> to, że nie napisaliście, to jest pewne, że raczej jakim czołgiem mam zagrać w następnym randomku. Skoro nie napisaliście, to ja wybieram obiekta 430. Zobaczcie sobie, jak wygląda. Niektórzy z Was go nie mają, niektórzy z Was go jeszcze nie widzieli. Ładne losowanie. Tylko 0,4 tiery w naszej drużynie. Bardzo nie podoba mi się to, że są tam artylerie. Na szczęście to jest Himmelsdorf. Tutaj arty nie odgrywają zbyt dużej roli. Nie mają jak strzelać. Pojadę na Hila. Mam nadzieję, że jak pancer to mnie przyjedzie je piątka, wtedy będę miał święty spokój, bo większość mnie nie będzie potrafiła przebić. Pokażę wam działko, jak tam już wjadę, spokojnie. Albo teraz 100 mm pociski, średnie uszkodzenia 320, średnia penetracja 264, kilka pocisków goldowych, o zwiększonej penetracji do 330. Mam ogarniętego sojusznika na MX 50B. Gdzie by tu się teraz skitrać, żeby arta mnie nie mogła tak ciulić? Stanę na razie tutaj, niech ten AMX spotuje, co tam będzie wyjeżdżać. Trzeba zobaczyć, jak nasze siły i siły przeciwników się rozjadą. Mamy E5, no i strzał w ziemię. Kurczę, musiałem zebrać pestkę jeszcze z jakimś niedużym damage'em. Na szczęście ten gracz nie jest zbyt mądry i się cofa. Co tu jest? Patton? Ja. Jak na razie. A, WT auf Panzer, o proszę. Zaraz przyjedzie. Pokażę kołnierz? Jest. A, nie weszło. Widać było dziurę w ziemi. Ale tu jest przeciwników. Cholernie dużo. Ding, strzeliłem górną płytę. No, mogłem strzelać podstawę wieży.
A już go zesłomowali. WT Panzer. O, dostał ode mnie. I nie tylko ode mnie. Dobrze było, żeby jak najszybciej zginął. Będę miał wtedy święty spokój. Mógł wjechać trochę do przodu. Albo niech sobie strzela do kogoś innego. Co tam jest? IS trzeci, jak Panzer, E5, T32, Patton, WZ. Jakby tam nie było jak Pancera i E5, to chętnie bym wyjechał. No ale sami widzicie. Jedzie WTek. Dobra, 300 HP jest teraz na dobiciu. Setka tam kapuje. Mamy sojuszników. Nie powinno jej się udać tego skapować. Dobra, staniemy sobie tutaj. Trzeba by się tą E5 strakować, wtedy nie miałaby żadnych szans. No tak to jej nie przebije. Ale są już sojusznicy, którzy zbiorą obrażenia. Ty mnie nie przebijesz, gościu. No i strzał w ziemię. No czasami tak ruszę myszką, że trafię w ziemię. 5 do 4. O, udało mi się go strakować. O, no to teraz to już zginie. Nie ma bata. T32. Wyjadę na niego. Moja drużyna prowadzi. Tylko niepotrzebnie wyjechałem bokiem i strzeliłem mu w jarzmo. No, jak pancer no to dobra. No nie pchaj mnie, typie. No, przebił mnie, naprawdę. A, Patton nas objeżdża. Przydałoby się nie przyjąć pestki. Strzelić i się schować. Zaraz wyjedzie. Chyba. Ups. Nie przebij, proszę. Ma wieżę zablokowaną? Co on zrobił? Koleś. Mogłeś mnie spokojnie rozwalić. 2554 punkty obrażeń. No taki, kurczę, średni, przyzwoity wynik. Ani zły, ani najlepszy. Takie obrażenia gracze robią średnio na czołgach 10 tieru, na medach i na heavikach. Tu były ósemki, nie mogłem zbytnio się nafarmić. Sami widzieliście, jaka była moja pozycja.
<laughs> Minus 4,5 tysiąca ponad. No, dostałem trochę za spota. Spotowałem tutaj T32. Ale bardziej tą E5, widocznie ktoś z dołu ją tam strzelał. Albo sojusznicy. No, tak się ten damage rozłożył. Wyżej ma tylko AMX-50B, ma 2930. Ale ósemki mają dosyć mało HP. Szybko giną, bo tak, od dziesiątek i ten damage się rozkłada. 12, 15 strzałów, 12 trafień, 9 przebić. Nie było źle. Pancerz wieży ma bardzo dobry. Tutaj w to wszystko wchodzi. To jest taki minus tej wieży, w ten włas dowódcy. Czasami coś dingnie. Dolną płytę odsłonimy, to jest tragedia, po prostu tragedia. Wszystko wchodzi. To było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Zapraszam też do oglądania wcześniejszych odcinków. Do usłyszenia.